Dobra, nagrywa się? Jak wytrę to. Ale jest powinien czysty. Jeszcze trochę. Nie rusza się kamera. Nie wytrzymam. Będzie od boku unboxing. Nowej skrzynki. Prezentu. Pozwolę sobie jeszcze przynieść tam. Będziesz, jak nie stawisz w komentarzu, tak będziesz robiony tak. <laughs> Jak nie stawisz w komentarzu, czy mają być wulgarne słowa na filmie, czy nie. Czy ma być content family friendly. I będziesz tak, tak o, tak będziesz robiony. Dobra. Piękny zestaw. Za jedyne 90 zł na Temu. <laughs> Z małą przeceną na mini 200 zł. Kolejna rzecz do skrzynki z niepożytecznymi rzeczami idzie. Na kanale będzie nowy film z Minecrafta. Chyba w nowy rok, ale nie wiem, nie jestem pewien. I będę musiał nagrać jeszcze chyba jakieś potwór. A nie wiem, czy chcecie, widzowie, żebym przeklinał na filmie, czy ma być content family friendly. Szczególnie Antek, jak zapyta się, czy ma być content family friendly, czy nie. I napiszę w komentarzach, ja wszystkie komentarze czytam i serduszkuję. Jak ktoś napisze lubię te filmy, to przypnę serduszko. Będę a propos unboxingu, to kosztowało 90, dokładniej 8 zł. Jest tu grzechotka, jest przedłużenie, jest nie wiem, co to jest. Jest bity jakikolwiek chcesz i no i ważne, że jest firmowe. Przynajmniej z podobnej firmy to ta głupia wkrętarka, która kosztowała pół tysiąca prawie, że, ale wartało. A się toczy jak gówno spadające z 5 metrów na ziemię. No i jeszcze ładowarka do tego jest, to jest najgorsze. Taka dziadowska. Dobra, mniejsza z tym. I zakres padł.
I będzie nagrywany film za niedługo. Nowy film z GTA będzie 5 na płytę. Będę kupował. Kto jest na bieżąco na TikToku moim, to będzie wiedział wszystko. Wlatuje do tego GTA 5. I nowy znaczek Dej sub, suba dej, dej suba. Dej suba i łapencjusza. Wydrukowałem na długopisie 3D. What the hell? Lepsza rozdzielczość aparatu jest, bo nagrywam to na kamerze, a nie na telefonie. Już przynajmniej tyle. To jest mały upgrade. Jakby co, to telefon jest tutaj mój. Tu jest mój telefon, a ja nagrywam na kamerze, która jest więcej niż moja wypłata kosztuje. <laughs> Pierdolę, co ja pierdolę w ogóle? No, być family friendly, przepraszam. Dobra, koniec filmu, bo to jest zbyt nudne. Blum, blum, blum.